Lwowskie zarysy historyczne.
Dzień dobry Państwu z Lwowa, z Radia Kurier Galicyjski. Mówił dziś do Państwa Anna Gordijewska i...
Krzysztof Szymański.
I dziś, proszę Państwa, postanowiliśmy porozmawiać o Polakach, którzy pozostali tutaj po drugiej wojnie światowej, w naszych zarysach historycznych, czyli będziemy Państwu też przybliżać nazwiska być może osób, o których się mniej mówiło, mniej pisało, po to, żeby pamiętać o tych osobach. A dziś wybraliśmy bardzo ciekawą postać. Krzysztofie, był to twój dziadek.
Tak, tak się złożyło, że dziadek został po wojnie we Lwowie, no i dzięki temu ja jestem tutaj we Lwowie.
I podejrzewam, że nazwisko dziadka było takie samo jak i...
Tak, nasza rodzina pod tym względem jest tradycyjna i syn mój też Szymański, Henryk, no, wrócił na te tereny, z których dziadek kiedyś wyjechał tutaj do Lwowa.
Dziś będziemy rozmawiali o Mieczysławie Szymańskim, o człowieku, który po wojnie został tutaj we Lwowie i prowadził pracownię szkła do laboratorium. Bardzo ciekawy miał zawód, więc chciałabym, Krzysztofie, abyś opowiedział o swoim dziadku. Kiedy przyjechał do Lwowa? Bo przed chwilą powiedziałeś, że twój syn wrócił jakby do Warszawy z Lwowa, a dziadek?
A dziadek przyjechał tutaj z Warszawy do Lwowa. No, chodziło o to, że dziadek po ukończeniu w Warszawie szkoły zawodowej Wawenberga, która dawała bardzo wysoki poziom taki zawodowej, konkretnych zawodów, dziadek tą szkołę ukończył na Wydziale Wyrobów Szklanych. I po ukończeniu tej szkoły pracował w kilku tam zakładach w Warszawie, no ale założył rodzinę, pojawiło się dwoje dzieci, z utrzymaniem dwudziesty dziewiąty rok, zbliżył się kryzys, z utrzymaniem było coraz ciężej, ale tu nastąpiła interesująca propozycja przyjazdu do Lwowa.
Lwowskie zarysy historyczne.
No i wiem, że on był cenionym specjalistą w swojej dziedzinie. Kierował takim działem firmy, współpracował z naukowcami Politechniki, Uniwersytetu, również we Lwowie.
A zaczęło to się wszystko od tego, że tutaj w Lwowie otworzono akurat taką też szkołę zawodową, gdzie miano kształcić młodzież lwowską z okolic Lwowa, bliższych, dalszych, w różnych zawodach. Tam było i stolarstwo, i jakieś tam elementy budowlane, tak żeby ci ludzie potem mieli zawód w ręku i mogli w jakiś sposób utrzymywać się na życie. I taka ciekawostka, że w dwudziestym dziewiątym roku dziadkowi zaproponowano w Warszawie, żeby tutaj przyjechał do Lwowa, bo otwierano Wydział Wyrobów Szklanych w tej szkole. A ten wydział został otwarty nieprzypadkowo, głównie dla Hucułów. Bo o co chodziło? W górach były dosyć duże pokłady gazu, ten gaz można było łatwo doprowadzić, a w tamtych czasach to wiadoma rzecz, że oprócz tej turystyki w górach trudno było się z czegoś utrzymać, no wypasy owiec też nie dawały dużych dochodów i rząd pomyślał w taki sposób, że Huculi to naród jest taki bardzo bogaty artystycznie i że mogliby oni dmuchać bombki na drzewko. Te kobiety, hucułki mogłyby te bombki malować w te swoje wspaniałe wzory, tak jak malują pisanki, czy jakieś tam te szkatułki tworzą. I w taki sposób powstał pomysł otworzenia tej szkoły tutaj we Lwowie. Dziadek się na to zgodził, przyjechał, zobaczył co i jak, sprowadził rodzinę i tak się zaczęła lwowska historia rodziny Szymańskich.
Lwowskie zarysy historyczne.
To prawda, że ten przemysł w Małopolsce był mało znany właściwie.
No, było kilka firm, które się zajmowały, ale raczej zajmowały się one takimi poważnymi. Były to fabryki, które dmuchały na przykład butelki, słoiki, różne tam inne rzeczy. A natomiast szkło laboratoryjne, przyrządy laboratoryjne to było głównie sprowadzane z Austrii, z Niemiec. Ta nisza taka była pusta i szczęśliwie dziadkowi udało się w nią wejść. A trzeba przyznać, że ta szkoła była obok, właściwie tam, gdzie dzisiejsze konserwatorium lwowskie, na ulicy Bularda, dawna nazwa, i obok był uniwersytet. Na uniwersytecie, wiadomo, szklane przyrządy się biją. A jak się dowiedzieli, że obok jest ktoś, kto może coś tam naprawić, zrobić, to do dziadka zaczęli przychodzić profesorowie, w tym i profesor Weigel, który miał tam swoją laboratorium biologiczne, inni. I w taki sposób dziadek zaczął im naprawiać te przyrządy, które im się tłukły, biły. Potem to się szybko rozeszło w świecie naukowym i do dziadka zaczęli przychodzić profesorowie z Politechniki, między innymi i Mościcki. I w taki sposób dziadek poznał cały ten krąg lwowskiej profesury z uniwersytetu, z Politechniki.
To jest tak ciekawie, te nazwiska znamy tylko z książek, a tutaj właściwie waszej rodzinie na pewno te nazwiska były przekazywane. To była taka duma na pewno waszej rodziny, że dziadek znał tego, tego i tego, z tymi osobami współpracował.
Duma naturalnie była, ale trzeba przyznać, że dziadek z nimi współpracował później już na takiej stopie bardziej koleżeńskiej, bo chodziło o to, że dziadek specjalnie dla tych profesorów zorganizował kursy takich drobnych napraw tych wyrobów szklanych, żeby, jak to się mówi, z każdą ampułką nie biegli do dziadka, a sami tam mogli poprawić, coś zrobić. I właśnie z tego między innymi profesor Weigel skorzystał, sam nauczył się robić niektóre przedmioty ze szkła, i które później wykorzystywał w produkcji szczepionki swojej. No oprócz tego ci wszyscy profesorowie szanowali dziadka dzięki temu, że był rzetelnym mistrzem. A jeszcze taka ciekawostka, że gdy przychodzili do dziadka i przynosili projekty różnych tych urządzeń szklanych, które były potrzebne do badań, do jakichś tam doświadczeń, czy tak można zrobić, czy tak, to dziadek im podpowiadał, że lepiej byłoby w taki sposób, czy w inny. I wiele tych przyrządów, między innymi unikatowych przyrządów, jest do dnia dzisiejszego na Wydziale Chemii w Politechnice Lwowskiej. W szafach nieużywane, z nich tylko się ściera proch, to jest oryginalne przyrządy eksperymentalne tam do oglądania.
Lwowskie zarysy historyczne.
Krzysztofie, ja również przeczytałam o tym, że twój dziadek specjalizował się w wykonaniu indywidualnych zamówień dla uczonych według ich rysunków i wymagań.
No nie tylko według dla uczonych, ale na przykład w tym czasie, w latach trzydziestych modne były reklamy neonowe, tak zwane teraz. No i dziadek miał licencję na produkcję tych napisów dla różnych instytucji, restauracji. Dziadek produkował ze szklanych rurek, wyginał te napisy, wypełniał te rurki odpowiednią substancją, do tego się podłączało prąd, to się świeciło w różne. I między innymi firma Polin jako jedna z pierwszych na swojej siedzibie na gmachu Sprechera przy ulicy Akademickiej umieściła dziadka neon Polmin. No a potem już, jak mówię, i kina, i restauracje, i dziadek wszystkie te napisy produkował i tam umieszczał. Montował, znaczy nie sam dziadek miał tą pracownię, a jak się wziął pomysł stworzenia pracowni, ponieważ wykształciło się już kilku fachowców tutaj w Lwowie i dziadek miał coraz więcej takich ubocznych zamówień oprócz tej nauki, to dziadek pomyślał, że można byłoby założyć tutaj pracownię i pracować tylko już na własne potrzeby.
No a czy to prawda, że miał też takie dosyć śmiałe plany na przyszłość? One wynikały właściwie z potrzeb rynkowych, na przykład sprowadzanie za granicę automatycznej maszyny do wyrobu ampułek, budowa własnego budynku, fabryki. Były te plany.
Plany były naturalnie, ale niestety trzydziesty dziewiąty rok, złoty wrzesień i te wszystkie plany się skończyły. No, między innymi Jesteśmy tutaj niedaleko od tego domu, który dziadek planował zakupić i tam umieścić swoją pracownię. Zresztą pracownia dziadka była w prywatnej kamienicy hrabiów Łosiów obok Politechniki Lwowskiej. Tam doprowadzony był gaz naturalnie, no i tam do dwudziestu osób u dziadka pracowało. No oprócz tego, że również jak trzeba było, to i cała rodzina, ojciec i moja ciocia dołączali się też do różnej produkcji. No a babcia prowadziła całą księgowość. Zresztą w tamtych czasach to księgowość było wiele prostsza, bo były przychody i wydatki. Dwie, <laughs> dwie rubryki, przychody i wydatki.
Było czegoś takiego, co dziś.
I to była cała księgowość, którą można było łatwo i jeżeli sumiennie, to wszystko się zgadzało i, i było prowadzone.
Lwowskie zarysy historyczne.
A jak przebiegały te trudne lata podczas okupacji?
Podczas okupacji, no to jasne, że Sowieci jak przyszli, od razu znacjonalizowali, dali dziadkowi jakiegoś dyrektora, który o produkcji szkła wiedział tylko tyle, że szklane są butelki i kieliszki, czy tam szklanki, których używał regularnie, a całą resztę dziadek dalej kierował. No naturalnie jako tego kurkula i element wrogi dziadek dostał przypis taki, tak zwaną gusiówkę, to znaczy, że miał z rodziną wyjechać sto kilometrów od większego miasta, ale tutaj na szczęście wtrącił się profesor Weigel, który już wtedy pracował na potrzeby Rosjan, produkował też tą szczepionkę, bo wiadomo, że chorowali na tyfus i inne choroby i w taki sposób dziadka pracownia została włączona do tak zwanego apteku uprawlenia i praktycznie dziadek nadal kierował aż do przyjścia Niemców. Przyszli Niemcy, to znowu dzięki profesorowi Weiglowi ta pracownia została włączona do tego instytutu, gdzie była produkowana szczepionka i tak dalej to się toczyło.
No a czy to prawda, że w czterdziestym czwartym roku Weigel proponował dziadkowi przeniesienie całego warsztatu do Krakowa, ale na to się dziadek nie zgodził?
Tak, bo jak Niemcy likwidowali ten instytut tutaj profesora Weigla w Lwowie, całe te urządzenia jego laboratoryjne, które były produkowane przez dziadka i przez inne firmy potrzebne do produkcji tej szczepionki, to wszystko to zostało przewiezione do Krakowa i też profesor zaproponował dziadkowi, że cała ta jego pracownia z, razem z pracownikami, z tymi zapasami szkła, ze wszystkim zostanie przewieziona. No nie wiem dlaczego, ale dziadek po namyśle powiedział, że trzeci raz w życiu zaczynać od nowa nie będzie. I został, został we Lwowie.
Wasza rodzina należy do jednej z tych rodzin lwowskich, polskich rodzin, która została w Lwowie. Co dalej było? Gdzie dziadek dalej pracował? Że Lwowa nie chciał opuścić, więc...
Ponieważ był dobrym specjalistą, to dziadka od razu wzięto do B A K Instytutu, czyli Bakteriologicznego Instytutu przy ulicy Zielonej.
Dziadek tam miał pracownię, tam kilkoro pracowników i też były produkowane jakieś tam te podstawowe materiały do produkcji tych szczepionek, póki tam produkcja szczepionek się toczyła. No później na początku lat siedemdziesiątych została zlikwidowana ta pracownia tam w, na Zielonej. Dziadek się przeniósł do podobnej pracowni, do Instytutu Nafty i Gazu. Też właśnie dzięki swoim kontaktom wśród tego świata naukowego tutaj i praktycznie do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku pracował tam w tym Instytucie Nafty i Gazu, też naprawiając, remontując, produkując różne urządzenia szklane, które były potrzebne do różnych tam badań w tym instytucie.
W Lwowie jest oprócz cmentarza Łyczakowskiego jest cmentarz Janowski, na którym są pochowani wielu Polaków, którzy zostali po wojnie w Lwowie i wśród nich jest twój dziadek.
siedemdziesiąty siódmy rok, po śmierci to trudno było, cmentarz Łyczakowski był oficjalnie zamknięty jako muzeum. Tam nie było żadnego rodzinnego grobu i dziadek został pochowany na tym dawnym cmentarzu żydowskim, który wtedy był tym miejscem pochówków w tamtych czasach. Potem w tym samym grobie spoczęła babcia po śmierci i po swojej śmierci również i mój ojciec też spoczywa w tym samym grobie, czyli można powiedzieć jest taki rodzinny grób Szymańskich.
A ja ci bardzo dziękuję, Krzysztofie, za tą wspaniałą rozmowę. Dobrze, że w rodzinie się o tym mówi, że tak dużo wiecie o swoim dziadku, a Państwu chciałabym przypomnieć, że dziś rozmawialiśmy o Mieczysławie Szymańskim, wspaniałej postaci Lwowa, a ja chciałabym się z Państwem pożegnać. Anna Gordijewska i, i do usłyszenia w następnych programach.
Krzysztof Szymański.
Lwowskie zarysy historyczne.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwadzieścia trzy do dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.